No to witam Was serdecznie dzisiaj, moi drodzy, Arek z tej strony. Zabieramy się za nowy tydzień i nowe porządki. Dzisiaj H P pięćdziesiąt pięć dwadzieścia, żeby nie przedłużać, i komunikat zacięcie karetki. Jest to dość częsta y, usterka w tego typu drukarkach. Jest to, y, można powiedzieć, B sto dziesięć była wcześniejsza, później pięćdziesiąt pięć dwadzieścia, czternaście, piętnaście, pięćdziesiąt pięć dwadzieścia pięć. Były podobne te maszyny. Bardzo dobre z uwagi na to, że obsługiwały tusze trzysta sześćdziesiąt cztery. Ta trafiła do, do mnie tutaj na serwis stosunkowo niedawno. Zacięcie karetki. Dwa sposoby, które, które można użyć, żeby jeszcze jej nie rozkręcać. Zobaczymy, czy w tym przypadku ten sposób będzie, będzie trafny. Otwieramy klapę na górę, wiadomo, one są zacięte z tej strony, nie wychodzą, koniec i kropka. Nic się nie dzieje. Na pewno nie szarpiemy, ale spróbujmy zrobić to właśnie w sposób, który bardzo dobrze działa na B sto dziesięć, wręcz idealnie. Dosuwamy do prawej strony, przytrzymujemy, zobaczcie, z prawej strony całość, czyli głowicę, tak aby, aby tam pozostała. Drukarka się za, uruchamia. I w tym momencie, jeżeli ona będzie chciała się wyrwać stamtąd, a będzie blokowana, a my ją trzymamy, powinna stacja serwisowa odblokować się. Czyli powinna uciec w tamtą stronę. Zaraz zobaczymy, czy wszystko idzie poprawnie, czy nie, bo zaraz zobaczymy. Próbowałem się wyrwać, ja ją tutaj trzymam. Coś zaczyna nam tutaj strzelać. I co się dzieje? Jeżeli zamkniemy klapę, będzie zacięcie karetki. Nieprawidłowe wyłączenie, zacięcie karetki, OK. I teraz, czy zwolniła stacja, czy nie zwolniła? Zaraz, zaraz, zaraz będziemy wiedzieć wszystko. Zacięcie karetki. Czyli nie zadziałało nam to. Ale w bardzo prosty sposób zrobić to chyba tak jak teraz zrobiłem. <laughs> Mam nadzieję, że to zadziałało. Czyli taką literę L. I w tym momencie zwolniło. Tak, w tym momencie zwolniło. Jeszcze drugi raz Wam tego nie jestem w stanie pokazać, bo już jest odblokowana. Pierwsza procedura, dopychamy do prawej strony i trzymamy, aż stacja zwolni. Druga procedura to jest litera C, czyli może inaczej, litera L i dosunięcie, czyli wycią- trzymamy, nie szarpiemy, trzymamy i ją, krótko mówiąc, robimy takie, taką literkę C, żeby ją wcisnąć pod spodu, wtedy stacja serwisowa odblokuje. Jest to procedura Jest to procedura prosta, natomiast trzeba to dość pewnie zrobić. Nie trzeba rozkręcać drukarki. Niejednokrotnie miałem po próbach szarpania stacji w lewo, szarpania zaznaczam, no i niestety to odblokowanie, czyli robienie takiej litery C, można powiedzieć, Nie pomaga, bo za, już za bardzo się zakleszczy, czyli ona nie, nie odpuści. Czyli pamiętajmy, albo trzymamy ją do prawej strony, wtedy stacja, stacja spróbuje się odblokować samoczynnie, bo y, poczuje opór, jeżeli chodzi o wyjście głowicy w lewo. To nie zadziałało w pięćdziesiąt pięć dwadzieścia, natomiast druga procedura bez rozkręcania, litera C, czyli, czyli odblokowujemy ją jakoby mechanicznie. Teraz zobaczymy, jaki będzie efekt. Ja jeszcze tutaj prawdopodobnie mam coś zrobić, jeżeli chodzi o atramenty. Zacięty i zacięty wózek jest napisana usterka i do tego jeszcze wymienić atramenty. A w międzyczasie, nie wiem czy dzisiaj, ale będę musiał jeszcze zamówić, moi drodzy, do pięćdziesięciu, do yy, Smart Tanka, tak dobrze mówię? To są Smart Tanki. DeskJet, nie, to są G T pięćdziesiąt osiem dwadzieścia, kiedyś na kanale pokazywałem, a tu jest yy, Ink Tank czterysta piętnaście, pięćset piętnaście są w tym momencie dostępne, będziemy wymieniać głowice. Te głowice są dostępne ogólnie, natomiast, natomiast sama wymiana, nagram to w przeciągu dwóch dni i, i zobaczymy, czy jest to prosta procedura, czy nie jest to prosta procedura. Te czterysta piętnaście, pięćset piętnaście, te nowe wersje, one są dość, dość popularne. Ja teraz spróbuję wymienić te wszystkie wkłady i zobaczymy, jaka jest, jaki jest wydruk właśnie z tego pięćdziesiąt pięć dwadzieścia, bo jest tutaj również, o Jezu, wyssany jest do cna, tutaj nic nie ma. Jestem tylko ciekawy, czerwonego może trochę zostało, jestem tylko ciekawy, w jakim stopniu będzie głowica i czy to długo stało, bo mówię, nie ukrywam, że te drukarki były bardzo dobre, dobre i też w historii je sprzedawałem. Tak jak teraz sprzedaję modele B sto dziesięć. Natomiast zapotrzebowanie na drukarki, właśnie te B sto dziesięć, które dzisiaj również do mnie wchodzą i w grudniu będzie kilka palet, jest tak duże, że nie nadążam ich mm, przeglądać. Natomiast czasami w mailach pytacie mnie o szczegóły, et cetera i że chcecie ją ewentualnie zakupić, ale gdy będzie taka, która jeszcze nigdy nie działała, no przepraszam was najmocniej, niestety mam tyle pracy z tym, że w tym momencie mam zamówień prawie na czterdzieści sztuk gotowych drukarek, a zrobione mam może z sześć, także, także nie jestem w stanie wam powiedzieć, powiedzieć, nie jestem w stanie wam zaproponować drukarki, bo kolejka jest na nie bardzo duża, a ja sam każdą sztukę zaznaczam dwukrotnie, sprawdzam podczas wyciągnięcia i przejrzenia ewentualnej usterki i jej usunięcia, natomiast później po całej procedurze konserwacji drukarki przed samą wysyłką, coś mi się tutaj wylało, przed samą wysyłką muszę również ją sprawdzić, żeby nie było żadnego no, problemu i wtopy. Dlatego reklamacje, jeżeli chodzi o, o to urządzenie, ograniczyłem całkowicie do minimum przy tak dużej ilości sztuk, ale to tylko i wyłącznie przez to, że, że drukarka jest testowana dwukrotnie, czyli podczas wyciągnięcia z kartonu, test, test cała, całe przejrzenie, uzupełnienie tego, czego nie ma i później przed wysyłką. Także niestety, ale nie jestem w stanie Wam yy, odpisywać, że mam taką świeżą, nietkniętą błąd drukarki, wystąpi problem z drukarką lub obsługą tuszu, czyli krótko mówiąc, może tu być też problem z głowicą drukującą, ale zaraz zobaczymy. Na razie, na razie tego problemu nie ma. Dobra, przejdźmy do wydruków. Wyświetlił nam się niespodziewany błąd, raport o stanie drukarki z obsługą tuszu, tak zwaną. Nie było to stricte odnoszący się do usterki głowicy drukującej, bo jest tu kilka tych kodów, ślizga się. No idzie. Widzę, że tutaj jeszcze parę, parę rzeczy konserwacyjnych muszę w tej drukarce zrobić, a przede wszystkim zobaczcie, co się dzieje. No po prostu poza tym, że są kolory, nie ma nic. Spróbuję zrobić jedno czyszczenie, te, które jest wyposażona drukarka. W tych modelach jest to bardziej skomplikowane, jeżeli manualnie ją czyścimy, bo musimy ją całkowicie rozkręcić i wyciągnąć. Też nie jest to problem, natomiast trzeba, już nawet na kanale pokazywałem, jak wyciągnąć taką głowicę i co z nią zrobić. Jest to, jak sobie przejrzycie moje filmy, chociaż jest ich dość dużo, to zobaczycie, jak zdemontować z pokrewnych drukarek, czy to będzie pięćdziesiąt pięć, piętnaście, czternaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, ta sama zasada wy, rozkręcenia, wyciągnięcia głowicy. Kolor jest idealny, ale jak to długo stało, to może być, może być problem z wydrukiem. Pierwsze, co to jeszcze samo, samo to, że nie pobiera zbyt dobrze papieru. Tym też, mikrofon, tym też trzeba się po prostu zająć. Ale dajmy im jeszcze szansę. Ja spróbuję na tej stronie zadrukować. Nie mam nic czystego. To jest na dwóch stronach? Nie. To nie. Ta jest na dwóch stronach. Też nie. Dobra. Użyjemy powtórnie tych kartek i zobaczymy, zobaczymy, czy będzie jakaś jedna poprawa po, yy, czysz-, po czyszczeniu. Jak nie, no zabieram się za rozkręcanie tej drukarki i wymoczenie głowicy w płynie, natomiast sama blokada została usunięta w bardzo prosty sposób, bez rozkręcania, <laughs> chociaż nie wiadomo, czy tutaj też nie skończy rozkręceniem całego urządzenia. No zobaczmy, dajmy jeszcze szansę teraz, czy cokolwiek będzie szło, czy nic. Nic nie widzę, kochani. Poza polepszającym się kolorem, czarny brak. Nie pozostaje mi nic więcej, moi drodzy, tylko wziąć ją, krótko mówiąc, rozkręcić, wyciągnąć głowicę. Ona jest tu wpinana już na taśmach. Należy trochę bardziej ostrożności zachować, ale jest to wszystko do zrobienia. Zabieram się za to.
Film, który dzisiaj był, to było stricte tylko i wyłącznie jak odblokować te karetki. Dwa sposoby: trzymanie do prawej stronie i litera C, żeby odblokować stację i w lewo. Wtedy mamy sprawę gotową. A cała reszta już była przerabiana na kanale niejednokrotnie. Dziękuję za atencję, zabieram się, bo muszę to jeszcze dzisiaj zrobić i wypchnąć dalej. Dziękuję, subskrybujcie. Jak odblokować, wiecie, nie szarpiemy, robimy literkę C, bądź trzymamy do prawej strony. Dwie procedury, zanim zaczniecie rozbierać drukarkę. Dziękuję, dziękuję, cześć.